Większość z nas od czasu do czasu zmaga się z niecierpliwością. Cierpliwość wspiera naszą zdolność do zarządzania energią ze stanu spokoju, zwłaszcza gdy sprawy w naszym otoczeniu nie poruszają się zgodnie z tempem naszego umysłu. Szybkość zmian może sprawić, że życie będzie wydawać się przyspieszone, co może z kolei wzmacniać naszą niecierpliwość, irytację i frustrację. Te niewielkie wycieki energii powodowane niecierpliwością często z czasem zmieniają się w gigantyczne niedobory energii, jeżeli wcześniej nie zresetujemy ich i nie przekształcimy w cierpliwość, odporność, elastyczność i płynność. Pośpieszna i niecierpliwa energia rozprasza naszą zdolność do osiągania korzystnych rezultatów w życiu. Kiedy popychamy i naciskamy na naszą energię i energię otoczenia, anuluje to doświadczenie przepływu i powoduje czkawkę w naszych intencjach. To nasz umysł ma tendencję do przyspieszania tej energii. Nasze serce z kolei wybiera zawsze równowagę, rytm i przepływ. Ta współpraca zmniejsza opór i zwiększa osiąganie pożądanych rezultatów przy znacznie mniejszym stresie i towarzyszącym mu deficycie energetycznym. Cierpliwość tworzy w życiu przepływ. Ćwiczenie cierpliwości i lekkości stwarza energetyczne środowisko dla przepływu, które ma wtedy miejsce w naszej komunikacji, wyborach i działaniach. Korki, powolne komputery, problemy z komunikacją nie znikną, ponieważ będziemy ćwiczyć tą cierpliwość. Jednak cierpliwość pomoże nam dostroić naszą mentalną i emocjonalną naturę, aby działać na najwyższym poziomie oszczędzania energii, kiedy próbujemy radzić sobie z życiowymi wyzwaniami. Wszyscy wiemy, że niecierpliwość jest zaproszeniem do frustracji, mylnej oceny i błędnych wyborów. Kiedy nasze serca naprawdę zaangażują się w cierpliwość, wtedy nasze umysły będą stopniowo poddawać się tej bardziej korzystnej zmianie w zarządzaniu naszą energią. Zmniejszony stres, którego doświadczamy, szybko przekształci się w odporność, która jest szczególnie potrzebna w związku z tymi restrykcyjnymi zmianami otoczenia, których doświadcza większość z nas.
Często podejmujemy też pełne humoru zobowiązanie do zmiany naszego zachowania, a potem nasze intencje niestety blakną, ponieważ brak cierpliwości wysysa energię z naszego zaangażowania. Nasza intuicja nieustannie skłania nas do większej cierpliwości, ale większość z nas wie, że inicjatywa może się łatwo wymknąć. Kiedy zdamy sobie sprawę, jak wiele umysłowych i emocjonalnych niepowodzeń oraz fizycznych odpływów energii jest spowodowanych brakiem cierpliwości, prawdopodobnie zobowiązujemy się jak nigdy dotąd zainstalować cierpliwość jako jeden z naszych najważniejszych atutów w poruszaniu się w tych czasach szybkich i nieprzewidywalnych zmian. Dlatego zapraszam Cię do ćwiczenia, które pomoże Ci zwiększyć Twoją odporność, emocjonalną elastyczność i utrzymać jasność umysłu dzięki aktywacji inteligencji serca poprzez cierpliwość. W pierwszym kroku zauważ i uznaj swoje uczucia, gdy tylko poczujesz niecierpliwość, irytację lub frustrację. Wstrzymaj to, czym się zajmujesz. Z poziomu połączenia z Twoim sercem wyobraź sobie, jak oddychasz w poczuciu wewnętrznej lekkości i swobody. Wyobraź sobie, że z każdym oddechem nabierasz więcej cierpliwości i spokoju. Oddychaj przez około minutę. Kiedy przejdziesz do postawy cierpliwości i odzyskasz równowagę emocjonalną, oddychaj tym uczuciem jeszcze przez chwilę, aby pomóc je zakotwiczyć.
Kontynuuj to szybkie i proste ćwiczenie przez kilka kolejnych dni, a Twoja intuicja automatycznie zacznie Ci podpowiadać i reagować, kiedy niecierpliwość zacznie się pojawiać bądź będzie się utrzymywać przez dłuższą chwilę. Kiedy staramy się zastąpić niecierpliwość cierpliwością, wewnętrzną lekkością, swobodą czy płynnością, nasze interakcje z otoczeniem będą rozgrywać się z większą równowagą, odpornością i powodować bardziej skuteczne decyzje. Może to zapobiec drenowaniu naszej energii, zmęczeniu i wszelkim negatywnym skutkom, których doświadczamy, a także przynieść więcej spokoju i korzyści zdrowotnych. Wyniki przyjdą szybko, jeżeli zaangażujesz w to całe swoje serce. Cierpliwość, odporność i troska o siebie mogą obecnie szczególnie być istotne dla osiągnięcia najlepszych wyników dla Ciebie, ale też dla całej ludzkości. Jeśli czujesz, że brakuje Ci energii, masz ciągle kiepski nastrój, nie panujesz nad swoimi emocjami i brakuje Ci radości życia, dołącz na bezpłatne mini szkolenie online już dziewiątego kwietnia w piątek o godzinie dziewiętnastej. Dowiesz się więcej na temat praktyki koherencji serca, dzięki której możesz zbudować swoją odporność, elastyczność emocjonalną, żeby lepiej radzić sobie z emocjami w trudnych sytuacjach, jak poprawić relacje z innymi, dokonywać lepszych wyborów i poprawić jakość swojego życia. Na tym szkoleniu dowiesz się także więcej o programie The Resilience Advantage realizowanym w Akademii Koherencji na podstawie programu HeartMath Institute. Link do zapisu znajdziesz pod tym filmem, a więcej na ten temat na stronie w w w kropka koherencja serca kropka com. Zapraszam, Małgorzata Kwietniewska.